Precinct, moi drodzy, symulator policjanta, demko z Next Festivala. Zobaczymy, czy ciekawe, czy warte uwagi, ale aha, czekajcie, jeszcze, no właśnie. Teraz jestem już gotowy. Teraz jestem, moi drodzy, prawdziwy policjant już w robocie. Zaczynamy przygodę.
Welcome to Averno City. It may look peaceful from here, but trust me, it's rotten to the bone. That's where we come in. Averno's finest.
Dobra, wstajemy. My już wszystko wiemy, droga pani. Idę stąd. O, ale ładnie zrobione klimatycznie jest tutaj komisariat, nie?
Time to hit the streets.
Komisariat żyje, zobaczcie. Tutaj robią, tu pracują. Tu siedzi, pisze na maszynie. Oczywiście komputerów jeszcze nie ma. Telefony jakieś są. Papieroski palą. Oczywiście, że tak. Takie byli czasy. Tutaj kolejni. To można z każdym podejść i porozmawiać? Dali ci pieszy patrol. Dobra, opuść komisariat. Już uciekamy, już uciekamy. Już idę, idę, idę. Chodźmy. Oho.
Welcome to the ACPD, kid. Time for our first mission, sustenance. But you can drive. My hip's been acting up lately.
Moi drodzy, jedna z najcięższych misji.
Oh, and don't worry about the fellas.
Trzeba jechać, załatwić jedzenie.
They like to act tough, but that's just 'cause they don't have my natural good looks.
Najlepiej pączki. Podoba mi się ta stylistyka. Jedziemy. Oho! Co tam się wydarzyło? Przyspieszenie, akceptuj, dobra.
I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on your first day. Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there.
Oho, budki z hot dogami. To jest nasza misja pierwsza. Mamy mapkę. Mamy mapkę i musimy jechać tędy. Dobra, jedziemy. Uciekaj, uciekaj. Fajny wóz. Co to za rodzaj wozu? Taki jak kiedyś byli. Miałem tu skręcić. Czekajcie, zawrócimy. O kurde. Z drogi! O, widzę, że tutaj jeżdżą dziko bardzo kierowcy. Włącz syrenę, lewy shift. Mignięcie, tylko światła. Nie no, losowe światła od razu, chłopie, bo ja muszę jechać. Dawaj, to jest poważna akcja. Dawaj, dawaj, czekaj. Losowe wycie.
Na sygnale po hot dogi, gościu.
Good job, rookie. Time for some chow.
Zjedz.
Ah, tube steak. Breakfast of champions. How'd you take yours, kid?
Z czym lubisz? Z samym ketchupem? Ze wszystkim poza parówką. Z wszystkimi dodatkami. Hot dog, moi drodzy, musi być z ogóraskiem, z cebulką prażoną, z musztardką i ketchupem. Najlepiej jakby jeszcze taka suróweczka była, taka mokra. Takie wiecie, tam są ogórki, pikle, taki
The works. A maximalist.
Napad na bank, a ja sobie hot doga jem? Nie mógł poczekać?
Ah, Christ on a crutch. Another beautiful moment ruined. Oh, well, that's what they're paying us for, right?
No dobra, to jedziemy.
Central, this is Unit 84, responding code 3.
10-484, be advised, suspects are heavily armed. Approach with caution.
Jedziemy.
Okay, kid. You wanted the real deal? This is it.
To jest prawdziwy... To jest jazda. Jedziemy. Ale co tak trzęsie ekran? O Jezu! Co jest grane? Mamy akcję. No. Celowanie, przekładanie strzał, celowania, dobra zmiana. Gdzie oni są? Gdzie oni są? W banku?
Hey!
Now remember, they get one warning. If they don't throw them down, we take them down.
Dobra, da...
Get ready.
Mhm.
Police, freeze! Drop your weapons! Morons! Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up!
Ała, ała! A jeden padł, skibidi. Drugi padł. Trzeci padł. Gleba, gleba, gleba! Wszyscy padli.
This is Bree Bookman in the ACTV Eye in the Sky, the #1 news chopper in Averno City.
I już wiadomości z helikoptera.
We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery. It's not clear yet whether this is the notorious August Gang or... Hold on. There's movement at the back of the building. More criminals coming out. They're boarding a vehicle.
Czyli będzie pościg, moi drodzy.
It's a dark van and it... Oh my goodness! Keep it tuned to ACTV, folks. Looks like we're in for a police pursuit.
Oho, mogę helikopter zaraz wziąć. Tylko u góry takie kreski muszą się załadować.
Suspect vehicle identified in Portalo Hill. Support is standing by.
Oho, helikopter mamy.
Close the gap, Boots.
Lewy przycisk, strzelanie w trakcie prowadzenia. Co ty gadasz, mogę?
Shots fired!
O kurde, otwarli. No to dobra. To jedziemy, kolego. Mamy helikopter.
Suspect vehicle was last seen on Wyndon West.
Jeden leży. Jedziemy za nim. Po oponach, po oponach. Dawaj go. Co tam, że ludzie?
Let's get some backup here.
Suspect vehicle last spotted on Litchfield.
Kolczatka, kolczatka. Załatwcie kolczatkę.
Spike strip is ready.
No, no, no. Mają kolczatkę.
We have units on standby if required.
Mamy go, mamy go. Gleba, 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 gleba.
84 to Central. We got a 10-15.
Dobra, łapy.
Pursuit has been terminated.
Pieniądze aż wypadają.
Copy that, 84. All units stand down. I repeat, stand down.
Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day.
No. Chłop, ale ma plecak pełen cashu, nie? Odeskortuj.
You got this, kid?
Idziemy, idziemy, chodź tutaj. Głowa nisko, głowa nisko. Jeszcze z tymi pieniędzmi w ogóle on idzie dalej. <laughs> Ej, dobra. Teraz muszę wrócić na posterunek chyba, nie? Ładnie wygląda. Dobrze wyglądają ulice. Wygląda dobrze, jak odbijają się światła od kałuż, od mokrego asfaltu. To dodaje klimatu i uroku. I te neony, mimo że to nie jest ray tracing, to dodają ładnego realizmu. A może ja powinienem od tyłu jakoś na parking policyjny wjechać, nie? Dawaj. O, tu. O kurwa, sorry! Detektyw, to chyba moje, nie? Idziemy, idziemy. Chodź, chodź, chodź. Idziemy, kolego, idziemy. Nic na nas nie macie. Ale jak mam... <laughs> Chłopie, przecież... Nic na nas nie macie, powiedział. Chłop normalnie pieniądze mu lecą jeszcze z plecaka. Ma maskę na sobie.
Nie, no tędy. Dawaj, wchodzimy, wchodzimy. Tak, mam tutaj złodzieja. Mam złodzieja. Idziesz, idziesz, idziesz do przodu. Tutaj. Włazisz. Tak. Zaraz cię rozkuję. Aha. To chyba nie tu. Ja muszę wejść? Kurde, ja muszę normalnie na komisariat wejść. Rozumiecie? Czekaj, ta gra to jest tak sztywno zaprogramowana, że ja muszę teraz patrzeć, co ja muszę zrobić. O jest. Tu muszę, widzicie to? Dobra. Zgarnij podejrzanego do recepcji, chodź. Mam tutaj takiego. Wejdźcie sobie. Proszę, tak się nazywa. Craig Williams. Napad z bronią w ręku. Napad z bronią w ręku. Plus dwa mniejsze poważne, mniej poważne przestępstwa. Czy odczytano prawa? Nie. O kurde. Nie, nie powiedziałem mu.
Come on, Cordell, there's someone I want you to meet.
Nie ma żadnych praw. Nie masz żadnych praw jak coś, gościu. Idę stąd. Dobra, co tam w dowodowych?
What's today's major malfunction?
Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence.
Przytrzymaj. Zakończ zmianę. Okej. Kolejny dzień. Moi drodzy, kolejny dzień.
Gonna walk a beat and maybe straighten out a little.
Będziemy patrolować. O, idziemy na patrol, moi drodzy. To, co lubimy najbardziej.
Check your handbook for the violations to look out for.
Wykroczenia parkingowe. Dobra, i teraz tak. Jakie są wykroczenia parkingowe, moi drodzy? Rozróżniamy 6 rodzajów wykroczeń parkingowych. Zastawienie hydrantu przeciwpożarowego. Przeciwnie do ruchu, do kierunku ruchu ulicy, tak? Zbyt blisko skrzyżowania. Na chodniku. W strefie zakazu parkowania. Upłynął termin ważności na parkometrze. To wiemy. Idziemy z Kellym. Kelly!
Let's go find some parking violations.
Chodź, Kelly. Idziemy.
There are 6 different parking violations to look for. Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing or on the sidewalk.
Chodź, idziemy.
Oh, and of course, parking in the no parking zone.
Idziemy.
Oh, and don't forget expired parking meters.
Chodź.
Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket.
Oho!
<laughs> You can't take it back.
Dobra, mamy to. Patrz to.
Ah, here's one.
Parking.
Can you see what parking violation this bozo is committing?
No, ja widzę. Nieprawidłowe parkowanie, zastawienie hydranta, kolego.
Good job. The handbook shows all the violation types. Come on, let's check some parking meters.
Mhm. Idziemy parkomaty zobaczyć. Chodźcie.
People are allowed to use parking bays until the meter expires.
Chodźmy zobaczyć.
When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it is expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days.
Ten ma. No odejdź stąd! Ten ma 4 godziny. Ten już nie ma. No i teraz jedziemy.
Is it expired? Give him a ticket. That wasn't the right ticket for the violation, rookie.
Co jest?
Check your journal if you're unsure.
Co ja zrobiłem? No to, nie? Aha, że ja nie Jezu, ja nie namierzam na to napis, tylko tu na grafikę muszę najechać. Okej, dobra.
Hey, you're getting the hang of this ticketing.
Pokaż. Oho! Ktoś krzyknął. A to tylko na mnie. Baba tak zareagowała. Dobrze, Kelly, gdzie idziemy? Którędy? Mów. Ten jest okej. No ten tak jakby na chodnik najechał, nie?
Will you look at this? Write 'em up.
No. No nie można, moi drodzy. Na chodniku.
You're a natural.
Jep. I wypisujemy mandacik.
Let's carry on.
No, budka, użyj. Halo?
Got eyes on a vandal. Go handle it, kid. Central, be advised of property vandalism in our vicinity.
Oho! Czekaj, czekaj, tam się dymy dzieją. Czekaj, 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 dym! No, kolego. No i teraz tak. Rozstrzygnij. Co on zrobił? Malował. Ukaż grzywną, aresztuj. No, no grzywna, nie? No nie będziemy go aresztować za malowanie. No.
Excellent. That handbook will help you stick to the rules.
Do widzenia. Wszystkiego dobrego.
We should check for any more spray can bandits nearby. Graffiti is a type of vandalism and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him. That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off.
Patrzcie tutaj. Trampki ktoś zarzucił na tą linię.
Both of those are arrestable offenses.
Wiszą se trampki.
Even if the initial crime only warrants a fine. Once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest.
Oni się nie boją, jak mierzę do nich.
There's one. You know what to do. Vandal at work in my patrol sector.
Oho. Kurde, Czekaj, pałka.
Pałka, pałka!
Get your baton out, partner. Check your authorized force.
Kurwa, co ty? Gnojo jeden! Zasrany, co ty to będziesz malował mi? Gdzie rodzice są? Gdzie rodzice są?
Control 1039 in progress.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Hey, take it easy. Get your baton out, partner.
Kurde, nie mogę być policjantem.
Spray can bandits in action.
Kurde, nie trafiłem. Wygięło go.
Vandal at work in my patrol sector.
No.
Get your baton out, partner.
No kurde, bij go, no! Co mam zrobić, jak on mnie bije, no? No pał... I teraz tak, aresztujemy go.
Whoa, got a wild one here.
Za coś takiego to jest aresztowanie.
Try to restrain him.
Nie, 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 nie.
You used your baton to defend yourself. That's fair enough.
Idziesz sierdzieć, pierdzieć
But next time, see if you can restrain him instead.
Wzywamy do eskorty, dawaj. Czekaj, nie, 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 kolego, patrz, już jadą.
Let's walk back to the station, but keep our eyes peeled.
Chodź tu. Bierzecie go? Ruda.
Spray can bandits in action.
Hold it.
Dobra. Nakaz werbalny. Oho! Ucieka, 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 ucieka! Chodź no tu! Łach, my to! O kurde, jak przeskoczył, a ja chyba oszukiwałem na testach sprawnościowych. Jednak nie.
Take it easy. Don't make it worse for yourself.
Aha, uważaj sobie, kolego. O, dobre. Tylko ja nie wiem, co on zrobił dokładnie.
So, we gonna make an arrest or not?
Puszkę. A, że on... Czy my go aresztujemy? Nie, no. I teraz tak. Unikanie aresztowania i wandalizm. Czy za unikanie aresztowania już jest? Czekaj. Chyba tak. Już jest aresztowanie, tak? Dobra, tak.
Might as well escort this brain box ourselves.
Już chyba będą mnie. Mhm. Dobra, gościu.
Quit struggling.
Chodź tu. Kurde, jeszcze pod komendą gość to robił. Jesteś normalny? Ty jesteś nienormalny, gościu. Do recepcji cię zgarnę. No, idziemy, idziemy. Chodź, chodź, chodź. To jest bezsensowne, że ja teraz tędy przechodzę i aż do recepcji, nie?
Unikanie, wandalizm. Nie powiedziałem mu jego praw. No i po raz kolejny nic mu nie powiedziałem. No i dobrze, tak ma być. Niech se przeczytają w Google swoje prawa. Patrz, patrz jak tutaj masz z kolegami, jak wesoło. Jeden z napadu tam już siedzi, patrz tego. Ten ze skarpetą na głowie dalej. Tu mają kibelek. Zakończ zmianę na swoim biurku. Okej. Nocka. Teraz będzie nocna zmiana. Już nie palę. Dobra, gadać. Co tam jest? Zamelduj się w gabinecie komendanta. Oho! Idziemy do komendanta. Dzień dobry.
In any case, we're going to need to keep this quiet, even here in the shop. This is not for general consumption.
Got it.
Ah, Cordell, come in. I want you to meet Detectives Lee and Ferreira.
Wejdź do helikoptera, ale as, ale.
Let's go, Hawk. We don't got all day.
Idziemy, idziemy. Dawaj. Puu.
Suspect vehicle identified in
Oho, to ja będę latał. To ja latam.
Fenwick Intersection 6.
Dobra, skieruj reflektor na auto sportowe. Gdzie? Okej.
Suspect last spotted at Mercer Heights.
Oho, mamy go.
There he is. Whoa, he is moving.
Mamy go.
Hawk 12, maintain position behind target vehicle.
Wezwanie wsparcia. Utrzymuj reflektor skierowany na pojeździe. Dobra, czyli od nas będzie zależało teraz, jakie wsparcie wezwiemy.
You know how to work a spotlight? Keep it glued to the perp and call in backup as you need it.
Uwaga. Radiowóz, kolczatka. Dobra, radiowóz pierw.
Affirmative, backup is inbound.
Na razie radiowozem niech spróbuję zrobić.
Target that vehicle. Suspect vehicle identified in Ramona.
Jedzie już radiowóz.
You can call in ground support. We need them to catch the suspects.
Dobra, kolczatka. Albo dobra, drugi radiowóz, bo chcę zobaczyć ten pościg. Oho, kolczatka.
Suspect vehicle was last seen on Fenwick East. 10-4, request for backup acknowledged.
Oho, jest, kolczatkę, patrz, puścili kolczatkę.
Keep that spotlight on the suspect.
Ominął, ominął kolczatkę. Ale cwaniak. Ucieka.
Suspect vehicle was last seen in Fenwick North Bay.
Jeszcze jedną kolczatkę. A papa, jak go teraz, ale go ramuje. Ale będzie taran. I kolczatka, przejechał. Przejechał przez kolczatkę, zaraz stanie.
10-4, More units on their way.
I on jedzie na felgach. Kolczatkę jeszcze jedną.
You gonna call backup?
Units in pursuit. Stinger is deployed.
Oho, idzie, będzie kolczatka rozstawiana.
Request support.
Przejechał i nasz też. Przez kolczatkę.
Suspect last spotted at Chinatown.
Ile on jeszcze ma? Taranujcie już go!
Acknowledged, backup en route.
No, jest.
Hawk 12 to Central, aerial pursuit has been terminated. Hawk 12, you are cleared to return to command.
Poddała się. O kurde, jak oni wjechali w siebie, policjanci. Prawdziwa policja, moi drodzy.
Pull up, you need height.
Dobra, prowadzą ją, a my na komendę wracamy.
Not bad, Rook. Not bad at all.
Mhm.
Excellent police work, Cordell. Let's hope it gives us something solid to go on before the
Czy podoba ci się ta robota? Tak. Dobrze słyszeć, funkcjonariuszu, widać w tobie potencjał. O, to tyle. Dobra, dostaliśmy bardzo malutki wycinek tej gry, ale bardzo mi się to podoba, że chociaż to na początku takie zanudzające było, że oni ciągle tam gadali, nie? Bo powiem szczerze, że w tym, jak będę chciał sobie zobaczyć, jakie są relacje pomiędzy policjantami, jak oni sobie śmieszkują, to sobie zobaczę, moi drodzy, seriale z tamtych lat, z 80., 90., z amerykańskie seriale albo filmy, które leciały w telewizji. Natomiast tutaj chcę gameplay, więc cieszę się, że pokazali kilka mechanik, zarówno takiego zwykłego krawężnika, który chodzi chodnikami, wystawia mandaty, gościa, który strzela przy napadzie na bank, no i takie pościgi policyjne, to naprawdę spoko. Klimatyczna muzyka na pewno. Trochę mam zastrzeżenia co do tych graficzek, jeśli oni rozmawiają w formie komiksu, te postacie ich. Trochę mi to AI-em zalatuje, ale może ich oceniam zbyt pochopnie, bo teraz wszystko już jak AI wygląda, nie? Natomiast sama stylistyka gry, ta trójwymiarowe przedstawienie tych postaci, trójwymiarowe te pojazdy, oświetlenie na ulicach, sygnalizacja nocna, świetlna, to wszystko ładne odbicia dawało i to mi się bardzo podobało, więc mechanicznie też nie mam nic do zastrzeżenia. Myślę, że chętnie bym pograł w pełną wersję.
Tylko ciekawe, czy pełna wersja będzie bardziej grą fabularną, gdzie będzie najważniejsza fabułka i to, że my tam jakąś karierę sobie rozwijamy, czy jednak to, że będziemy cały czas w kółko i w kółko robić różnego rodzaju rzeczy, jak do na zmianie policyjnej, czyli każdego dnia będą różnorodne akcje i będzie czysta mechanika, czysty gameplay, czy jednak będą pogaduszki, jedzenie pączków, później jakieś chodzenie na imprezy, wiesz, po godzinach. Zobaczymy, jak będzie wyglądała ta gra. A ja dziękuję Tobie, że oglądałeś ten film do samego końca i przypominam, że sponsorem moich materiałów jest serwis G2A.com, gdzie możesz kupować gierki często dużo taniej niż aktualna cena, na przykład na Steamie. Dlatego zachęcam, wejdź w link w opisie, dodatkowo kupując wtedy po kliknięciu w link wspierasz mnie, a ja mogę tworzyć więcej materiałów o grach, które no w sumie oglądasz. Dziękuję i widzimy się w następnym materiale. Cześć!